No cześć, pokażę Wam, w jaki sposób wykonać taki oto kwiatuszek na szydełku. Mam tutaj pokazowe kwiatki z różnych materiałów. Tutaj jest włóczka, akurat mam taką włóczkę, z której robię sweter, więc użyłam kawałek, żeby sprawdzić, czy wzór będzie identyczny jak na sznurek, czy też będzie jakaś lekka modyfikacja. I jest, ale ja powiem jaka, jest to drobiazg, ale dość istotny. Natomiast tutaj te trzy kwiatuszki to jest chyba mój ulubiony sznurek do takich drobiazgów. Sznurek dwa milimetry od Radkara jest dość charakterystyczny, dlatego że w środku nie ma poliestrowego rdzenia. Zobaczcie, jak wygląda jego przekrój. I to jest stuprocentowa bawełna. W związku z tym to jest taki miękki sznurek i on świetnie nadaje się do drobiazgów, szczególnie tam, gdzie jest dużo wplatania ściegu, gdzie jest dość gęsto, no to on umie się tam dopasować idealnie. Ten większy kwiatek to jest już sznurek z rdzeniem, sznurek trzy milimetry też od Radkara. W środku jest już ten rdzeń, jak wspomniałam, więc jest troszeczkę sztywniejszy. Będę robiła teraz kwiatka ze sznurka dwa milimetry. Potrzeba na niego tylko, uwaga, dziewięć metrów sznurka, więc jeżeli macie jakieś resztki, jest to super pomysł na wykorzystanie takich resztek. Kwiatuszki można zrobić na zasadzie ozdoby jako girlanda, albo gdzieś sobie powiesić jako dodatek do prezentu, czy też dodatek do zamówienia, jeżeli ktoś sprzedaje swoje wyroby sznurkowe. Będziemy potrzebować, tak, tutaj użyłam szydełko cztery i pół milimetra, do tego większego kwiatka szóstkę i mam jeszcze takie cieniu, mam jeszcze cieniutkie szydełko do wplatania końcówek od spodu, żeby je ładnie pochować. No i oczywiście nożyczki. To wszystko. Zabieramy się do roboty. Nasz kwiatek to tylko dwa rządki, więc pójdzie szybko i łatwo, tak myślę. Do wnętrza dłoni wkładam sobie sznurek tak, żeby końcówka była przy małym palcu, natomiast na dwa palce środkowe zawijam tak sznurek, żeby się skrzyżował. Kciukiem przytrzymuję sznurek. Pod pierwszą nitkę wkładam sobie sznurek, ciągnę nitkę od motka, wyciągam przez to kółko, przytrzymuję sobie kciukiem, żeby mi się nie rozplątało i teraz nawijam na szydełko nitkę i przeciągam przez pętelkę, którą mam na szydełku. Następnie y, mamy tu pierwsze oczko. Dorobimy jeszcze pięć. Łącznie musimy mieć sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Te sześć oczek łańcuszka zamkniemy sobie, <laughs> zamkniemy sobie teraz y, słupkiem.
To był Jim. Nawijam i tutaj wbijam się, wbijam się, wkładam szydełko w kółko. Ciągnę nitkę, przeciągam, nawijam, przeciągam przez dwie, nawijam, przeciągam przez dwie. Zrobimy to jeszcze raz. Mam też sześć oczek łańcuszka i nawijam. I taki, takie nawinięte szydełko wkładam w środek. Mam nawinięte to szydełko w środku tego kółka i przeciągam nitkę od motka przez kółko. Mam teraz łącznie trzy pętelki. Nawijam nitkę, przeciągam przez dwie pętelki, które mam na szydełku. Mam znowu dwie pętelki. Nawijam i przeciągam. E, muszę pozbyć się kota. No i jedziemy dalej. I teraz tak, prostujemy sobie te wszystkie oczka, bo one nam się wykręcają, mi przynajmniej się wykręciły, żeby było wszystko widoczne. Pierwsze trzy oczka jest to jakby nasz pierwszy słupek, trzy kolejne oczka i jest to łuk, który będziemy robić właśnie pomiędzy słupkami. Będziemy teraz tworzyć trzy słupki koło siebie i one będą właśnie oddzielane tymi trzema oczkami łańcuszka. Wyciągam sobie tą końcówkę z pętelki, żeby na nią nawijać te słupki. Mamy pierwszy słupek, a tak jak wspomniałam, potrzebujemy trzy, co oznacza, że robimy jeszcze i dwa. Nawijam, tutaj w środek wbijam się, ciągnę nitkę, przeciągam. Nawijam, przeciągam przez dwie pętelki, nawijam, przeciągam przez dwie pętelki. Mamy dwa słupki, więc zróbmy jeszcze jeden, żeby były te trzy. Mamy trzy. Teraz oddzielamy je od kolejnych trzech słupków trzema oczkami łańcuszka. Raz, dwa i trzy. Mamy to, więc trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Jak mamy trzy oczka łańcuszka, to teraz trzy słupki. Łącznie potrzebujemy sześć takich łuków. To będzie y, sześć płatków. Te łuki odpowiadają ilości płatków. Raz, dwa, trzy. Robię czwarty. Hop. Trzy słupki. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz piąty. Hop. Trzy słupki.
I tutaj jest moja rada. W momencie, kiedy jesteśmy tak właśnie między czwartym a piątym płatkiem, piątym łukiem i piątą grupą słupków, warto je sobie ściągnąć. Zobaczcie, że nie ciągnę za tą nitkę, bo to jeszcze nie jest ten moment, ale ściaśniam ze sobą te wszystkie słupki, które porobiłam, aż tak, że pociągnęłam nitkę. Łatwiej nam później będzie ten środek schować i zamknąć to wielkie kółko, które nam się zrobiło. No dobra, raz, dwa, trzy i teraz mam tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak, szósty. Sprawdzam, czy dobrze wcześniej policzyłam i czy dobrze zapamiętałam. I teraz tak, każdy łuk jest po środku wypełniony takimi, jakby można powiedzieć, słupkami. Są to trzy, więc mamy tak raz, to liczę jako dwa. Brakuje nam jednego tego środkowego. O, zobaczcie, jak teraz to do siebie zbliżymy, to będziemy mieć raz, dwa, trzy. Ten trzeci słupek jest tymi pierwszymi trzema oczkami łańcuszka. Odliczam sobie od dołu i tu sobie właśnie to wykręcam, żeby dobrze sprawdzić. Raz, dwa, trzy. Tu jest to trzecie oczko. Wbijam się w środek tego oczka pod dwie nitki i zamykam oczkiem łańcuszka. A teraz na chwilę zapauzuję, bo chcę zamknąć ten otwór. I na wyciągniętych dłoniach będzie mi ciężko, potrzebuję sobie je przyciągnąć do brzucha i tam mocno ściągnąć, więc pauzuję i zaraz jedziemy dalej z drugim i ostatnim rządkiem. Szybko i łatwo poszło. Robimy ten drugi rządek. Tu mamy oczko ścisłe, skończyliśmy na tym etapie. Tutaj pod pierwszy łuk wkładam sobie szydełko i robię półsłupek. Półsłupek robię w ten sposób, że przeciągam przez ten łuk nitkę. Mam teraz dwie pętelki, nawijam i przeciągam przez dwie pętelki nitkę. Będziemy stopniować ścieg. Po półsłupku będzie półsłupek nawijany. To oznacza, że przez trzy pętelki od razu przeciągam nitkę. Teraz będę robiła trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Tak, możemy przyjąć, że to jest wzór do sznurka bawełnianego dwa milimetry, do sznurka bawełnianego trzy milimetry też będzie tak samo, trzy słupki. Natomiast kiedy będziecie robić z czegoś bardziej miękkiego, tak jak ja tutaj mam włóczkę, to tu w środku zmieści się więcej tego materiału. Włóczka jest mięciutka i tutaj można bardzo dużo napchać, więc robimy półsłupek, półsłupek nawijany i aż pięć słupków. Pięć słupków się zmieści.
Tutaj tylko trzy. Jak dodałam więcej, to te płatki zaczynały mi się już tam później wyginać od zbyt dużej ilości materiału. Więc uznałam, że trzy będzie ok, czyli półsłupek, półsłupek nawijany, trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Znowu półsłupek nawijany, czyli robimy to samo, co na samym początku płatka, tylko w, jako odbicie lustrzane w drugiej kolejności. No i na końcu półsłupek. Więc tak to wyjdzie, tu się zmieści więcej pięć. Przechodzimy do kolejnego płatka i zanim przejdziemy, zwróćcie uwagę na to, że na samym początku każdy płatek łatwo nam tutaj yy, zrobić tak ciasno, natomiast później luzuje nam się yy, ta nitka, bo jest dużo już materiałów w takim łuku i tu wychodzi nam trochę inaczej. Zobaczcie, jaki jest mój błąd. Tu było ciasno, a tu zaczęłam rozszerzać. Brzydko to wygląda, więc zwracajcie na to uwagę. Ja już tego nie poprawiam, bo mm, takie, płatki, takie kwiatki mi są po prostu w, w takim gabarycie niepotrzebne. To tylko pokazowy kwiatek z trzech milimetrów, ale jest to, myślę, że typowy błąd, że już przy końcu luzujemy ten sznurek i te płatki nie wyglądają idealnie. Przechodzimy do kolejnego płatka od razu półsłupkiem, czyli bez żadnych oczek, bez niczego, wbijamy się pod łuk, ciągniemy nitkę, robimy półsłupek, półsłupek nawijany, czyli nawijam, wbijam się, ciągnę, nawijam i przeciągam przez trzy pętelki. Potem trzy słupki, raz, dwa, trzy i tu już muszę się pilnować, żeby było ciasno, tak samo jak i na początku, półsłupek nawijany, czyli przez trzy pętelki od razu i półsłupek. I ciasno. No, jestem zadowolona. Przechodzimy do kolejnego łuku, od razu półsłupkiem. Półsłupek, słupek nawijany, czyli przez trzy pętelki od razu przeciągam nitkę, trzy słupki. Robię dość ciasne, zresztą mam małe szydełko, bo cztery i pół milimetra, ale takie mi się właśnie ubite te kwiatuszki najbardziej podobają. Po trzech słupkach robię teraz słupek nawijany. Ciasno, Magda, pamiętaj, i półsłupek też ciasno, żeby nie wyluzować za bardzo tutaj. No, fajnie wygląda. Teraz kolejne znowu, kolejny płatek, półsłupek, półsłupek nawijany, trzy słupki, dwa, trzy, półsłupek nawijany, no i półsłupek.
Zostało mi tak do zrobienia jeszcze dwa płatki. Zrobię je już na pauzie i pokażę, jak zamknąć cały płatek, cały kwiatek. Gotowe, szybko poszło. Mam zrobione tutaj półsłupek, półsłupek nawijany, trzy słupki, półsłupek nawijany, półsłupek. Ostatni jest to właśnie ten półsłupek. I co teraz robimy? Odcinam sobie końcówkę, wyciągam. Wezmę sobie mniejsze szydełko. Jeżeli nie macie mniejszego, musicie poradzić sobie tym, którym dziergaliście. I teraz szukam sobie na pierwszym płatku pierwszego oczka i wbijam się pod nie całe. O tutaj przeciągam sobie końcówkę, odwracam sobie kwiatek i szukam oczka, z którego wychodzi mi ta pojedyncza nitka. Jest. Wbijam się od spodu pod dwie nitki. Tu jest jedna, tu jest druga i przeciągam tą końcówkę przez te obie pętelki. Hop. Mamy tutaj płatek. On ma super takie wypięte dupki z poprzedniego, yy, znaczy z, yy, z tego ściegu wypełniającego nasze łuki. I to tutaj właśnie łatwo nam się wbić szydełkiem i łatwo będzie ukryć końcówkę. No, łatwo miało być, a to się nie popisałam. O, jest. Tu jeszcze troszeczkę się wbije. O! Walnęłam w kamerkę aż. No i tak. Odcinam. Kwiatek jest gotowy. Można zrobić taki kwiatek również w dwóch kolorach. Środek, czyli ten moment, kiedy mamy pierwszy rząd, trzy słupki i łuki robimy w jednym kolorze. Zamykamy, odcinając nitkę i kończąc tak samo jak tutaj zakończyliśmy. No i potem dołączamy tylko drugi kolor. Komu jak chce się podoba. Pamiętajcie, że tutaj jest troszeczkę więcej słupków niż w tym naszym wzorze. To by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik był dla Was inspirujący, że zachęci Was do dziergania. Zapraszam Was na moje media społecznościowe, na profil na Facebooku oraz na Instagramie. Wystarczy wpisać Magda i Sznurek. I zapraszam do grupy facebookowej Grupa Magda i Sznurek. To jest grupa szydełkowa, gdzie chwalimy się tym, co robimy, radzimy się sobie nawzajem, podajemy sobie różne wzory. Warto tam zajrzeć, bo jest bardzo dużo wiedzy. No i to tyle. Pozdrawiam, dajcie suba i do roboty.